Zimowe grzyby cudnej Polski. Pora zimowa wcale nie musi oznaczać przestoju w poszukiwaniu grzybów. Mamy zimą w Polsce kilka gatunków. Jednym z nich jest płomiennica zimowa, która wyrasta już w listopadzie i utrzymuje się do lutego, nawet do marca. Kiedyś nazywała się zimówką aksamitno-trzonową. Spójrzcie na trzon w kolorze ciemnobrązowym o powierzchni przypominającej właśnie aksamit. Młode owocniki mają trzon w kolorach kremowych, które potem z biegiem czasu przybierają ciemniejszy odcień. Natomiast popatrzmy na kapelusz i wyglądają one jak płomyki na drewnie, stąd nazwa. Występuje miejscami dość licznie w kępkach. Te kępki bardzo ładnie odrywają się od pnia. Jest smacznym grzybem jadalnym. To, co z niego przyrządzam, to wspaniałe sosy w porze zimowej. A co dzieje się z płomiennicą podczas mrozów? Po prostu ona zastyga, zamarza i czeka na kolejną odwilż, aby mogła ponownie wzrastać. Uwielbiam spacery o tej porze. Jest spokojnie i cicho. Kolejnym grzybem, który możecie spotkać w okresie zimowym, jest boczniak ostrygowaty. Ja go spotykam w lesie bukowym i zachęcam Was do poszukiwań w terenie. Nie musicie iść do sklepu. Tutaj macie przyjemne z pożytecznym. Kolejnym gatunkiem jest uszak bzowy, który wyrasta w okresach bezmroźnych. Wyrasta przeważnie na gałązkach czarnego bzu, ale można go spotkać również na topolach, na klonach. Jest dobrym grzybem jako dodatek do sałatek. Nazywa się go takim polskim grzybem mun. Wcale nie musicie iść do sklepu, żeby kupować grzyby jakieś chińskie, tylko możecie zajrzeć do lasu, poszukać właśnie ucha bzowego. W czasie kilkudniowej wilgoci potrafią naciągnąć tą wilgoć do siebie i stają się takie grubsze, nawet kilkumilimetrowe.
I to była ta Wielka Trójca, Trójca zimowych grzybów. Natomiast jest jeszcze łycznik późny, grzyb, który może być pomylony z boczniakiem ostrygowatym. Różni się przede wszystkim kolorem. Jest ciemniejszy, beżowo-brązowy, z trzonkiem takim krótkim i nie ma tego charakterystycznego zapachu śledziowego, jak to mówią o boczniaku ostrygowatym. Łycznik późny jest dość często spotykanym grzybem w wilgotnych miejscach. Jeżeli chodzi o jego zastosowanie i przydatność, to jest uważany za grzyb jadalny. Tak jest opisany, natomiast jest grzybem, który absorbuje spore ilości ciężkich metali. Dlatego nie zalecam spożywania tego grzyba z uwagi na to, że może mieć poprzez absorpcję ciężkich metali, gromadzenie ich w sobie, może mieć właściwości rakotwórcze, co potwierdzają również badania. Pamiętajcie, aby odwiedzać naszą cudną polską naturę o każdej porze roku. Jeśli spodobał Ci się ten film, zasubskrybuj kanał, daj łapkę w górę, poleć go znajomym, prześlij znajomym. Do zobaczenia w naszej cudnej Polsce.